Mam zamiar dzisiaj przenieść aleksandretty obrożne właśnie do tej wolierki. One do tej pory są młode ptaki, z tego roku urodzone i siedzą jeszcze z rodzicami. Tam się nic nie dzieje, dlatego ich nie przenosiłem do tej pory. I poza tym no, nie miałem bardzo gdzie. Nie chciałem do jakiejś klatki, chciałem do wolierki. Tą wolierkę tak przygotowywałem, nie miałem kiedy się tym wszystkim dobrze zająć. Ale już ją wreszcie skończyłem. Także myślę, że czas najwyższy. Jest ładna, słoneczna pogoda jeszcze. Te ciepło ma się jeszcze parę dni utrzymać, więc zdążą się zaklimatyzować. Zresztą w budynku też nie jest jeszcze palone, wcale nie jest tam tak ciepło. Więc myślę, że nie zrobi to dla nich to wielkiej różnicy. Co tu chciałem powiedzieć? Tu mam pieniek taki postawiłem. No pieniek po to, żeby tu kłaść im miseczkę. W tej miseczce właśnie będę ziarno, owoce do jedzenia im dawał. A przez to chcę dać nisko, żeby jak gdyby te ptaki zmusić do sfruwania. Dlatego, że uczepimy wyżej to na siatce, to będzie tak jak zauważyłem właśnie u większości tych ptaków, że z żertki wchodzą na siatkę, siatki sobie po prostu się czepiają dziobem i nie ma tego ruchu, nie ma tego machania skrzydełkami, a jednak to ptakom jest potrzebne. Dlatego zawsze staram się dawać im jedzenie jak najniżej, właśnie na podłodze, żeby po prostu były zmuszone sfrunąć. Pokażę tą wolierkę właśnie z zewnątrz, jak ona wygląda. Ona ma tutaj swój korytarz. Zresztą korytarze zawsze wszędzie robię dla bezpieczeństwa, żeby mi ptaki nie uciekały. I wolierka ma 2 metry długości. No może tak wyjdę. 2 metry długości, 2 metry ma wysokości i 1,10 m zdaje się, tak mi wychodziła tutaj szerokości. Ona tu wygląda właśnie na zewnątrz, tu od dworu będą miały swoje okienko, także te nie będą miały ciemno. Na górze z kolei mają również siatkę, także światło im będzie wpadać cały czas praktycznie. Tu doświetlone jest. I co im tutaj dałem? Dałem im tak, 3 żerdzie tylko. To właśnie jedną w tą stronę. Tamta jest mocowana do budki. Nie wiem, czy to będzie tu, widzę, siatka się bardziej odbija, nie bardzo widać. I jeszcze jedną nieco wyżej, taką żerdź głębiej właśnie woliery, po to, żeby odsunęły się tutaj od dworu, od zewnątrz, żeby nie musiały siedzieć, bo tam może jakiś drapieżnik, może jakiś kot czy coś. Boję się, żeby tak nie nauczyły się siadać na kratce przy samym wyjściu. Budkę mam jedną, budkę po prostu uczepiłem, żeby się do tego przyzwyczajały, aczkolwiek im nie jest to jeszcze potrzebne. To są młode ptaki, jak wspomniałem wcześniej. One są gdzieś tak, może maj. Myślę, że kwiecień, maj już tako z budek powychodziły, także już parę miesięcy mają.
Także na pewno tu do żadnych lęgów nie dojdzie. Nie ma co tu się tam łudzić przez najbliższe 2 lata. No i cóż, będę chyba je odławiał z klatek. One są w dwóch klatkach, bo to są od dwóch parek. No i będziemy wpuszczać. Mam już w siateczce jednego ptaszka. Teraz spróbuję go tutaj uwolnić. O, jak się położył. No wyłaź, maluszku, wyłaź, wyłaź. Wyłaź, maluszku. Ojej, ojej, jak się zaplątał w siateczkę. No już. No i elegancko. No. Siad na siateczce pod światło. Nic nie będzie tu widać, ale potem może wyjdę, to pokażę, jak wygląda. O, właśnie może... O, troszkę się teraz jeszcze płoszy. Wiadomo, nowe miejsce. No mam już te wszystkie trzy ptaszki. Jak widzicie, jest teraz różnica w kolorach. Jest ciemnozielony jeden, dwa są takie oliwkowe, jaśniejsze i te dwa oliwkowe właśnie jest rodzeństwo. A ten ciemniejszy, o, co tutaj napodfruwa, to jest drugiego gniazda. Dlatego tego ciemnego sobie zostawimy na pewno i jednego osobnika spośród tych jasnych. No wiadomo, nie będę robił badań DNA, bo zresztą nigdy nie robiłem, poza tym wiem, że to jakiś tam koszt jest i chyba nie ma sensu, bo mi za to nikt, wiadomo, nie zwróci, nie zapłaci. A mi się wcale nie spieszy, więc sobie je zostawię do czasu, aż sobie dorosną i wówczas będzie widać. Mi się wydaje, że ten ciemny już chyba się jak gdyby, no nie wiem, taki ma podcięcie tu na szyi, jakby to się właśnie mu miało otworzyć obroża, choć to jest troszeczkę za wcześnie. No ale faktycznie wyraźnie, wyraźnie widać, że ma takie wcięcie. Także jeśli to byłby samczyk, no to spośród tych dwóch wybierzemy sobie samiczkę i będę miał niespokrewnioną parkę. Także tak to wygląda. Zostawiam ptaszki i niech sobie już tutaj dorastają. Przyszedłem do moich ptaków na drugi dzień. Mamy ranek. A wszystkie siedzą. Tak troszkę się zastanawiałem właśnie, bo to ich taka pierwsza noc na dworzu. Ale tam widzę, że spokojnie. Niespecjalnie nawet uciekał ode mnie. Także proszę bardzo, siedzą sobie wszystkie.
Elegancko. Bardzo się cieszę. Nic się nie dzieje. Zajrzymy do nich do środka, zobaczymy, jak tam jedzonko, czy ruszyły, zobaczymy do wody, bo tak troszkę jestem ciekawy, czy już tam czymś interesują. Na razie sobie tylko, jak widzicie, siedzą na patyczku i obserwują mnie. Zaraz zajrzę. No widzę, że jedzonko chyba wcale nie ruszone. Spójrzcie, wszystko jest. Dałem im tutaj osobno już teraz owoce i warzywa, orzeszki wrzuciłem również do kafelka. Wcześniej wrzucałem im to razem do miseczki, ale barwiła się. Drewno jednak od tych soków się przebarwiało. Tak się to, micha się taka bardzo brzydka robiła, wręcz pleśniało, trzeba było to skrobać co jakiś czas. Postanowiłem dlatego owoce im położyć osobno, no ale to nie jest to, że są osobno, więc nie podchodzą, bo widzę, że równie tak samo nie ruszyły w ogóle ziarna. To jest taka mieszanka, widzicie, troszeczkę grubszego ziarna. Nie dawałem im wcześniej też takiego drobnego typu proso, właśnie kanar. I tego nie były nauczone jedzenia, bo jej rodzice, on również tego nie podawałem, dlatego tak dam im to, co zawsze. Ale nie chcą, widzę, nic jeść. No wody to się nie poznam. Czy ubyło, czy nie ubyło na podłodze, nie widzę, żeby tu gdzieś im się rozlała, nie widzę, żeby tak samo piły. No troszkę jest to niepokojące. No na pewno to dla nich też jest stres. Takie przeniesienie się w nowe otoczenie. Już nie chodzi może tyle o wolierę, co w ogóle wyjście na dwór. Przecież one nie były na dworze. Jedynie co może przez okno widziały, jak to wygląda, natomiast tak ona na powietrzu jeszcze nie były, więc na pewno są troszkę zaszokowane. No szkoda, że nic nie jedzą. Mam nadzieję, że potem podejdą do tej miseczki w ciągu dnia. Wczoraj też tak żeśmy pod koniec dnia je wypuszczali tutaj, więc może tak no nie było kiedy zjeść w ciągu dnia. Jeszcze miały tam z rodzicami miseczkę, więc może się najadły, bały się podchodzić. Zobaczymy.